Cześć, z tej strony Wanyama, jestem zoopsycholożką i rolniczką z wykształcenia. Prowadzę media społecznościowe o tematyce społeczno-przyrodniczej. Interesują mnie tematy okołozwierzęce, a dzisiaj chciałabym podzielić się pewnym eksperymentem, który przez przypadek wykonałam na swoich słuchaczach podczas jednego z wykładów z zoopsychologii. Także zapraszam do oglądania. W pierwszej kolejności chciałam Wam też podziękować, ponieważ w ostatnim czasie przybyło bardzo dużo subskrybentów i bardzo dużo obserwujących na Instagramie, za co bardzo dziękuję, ponieważ to dzięki Wam mam motywację, żeby prowadzić takie media społecznościowe. Zatem przechodzimy do krótkiego wstępu. Przepraszam za hałasy za oknem, ale wciąż kładą mi na osiedlu <laughs> kostkę, więc może być trochę gorzej mnie słychać, ale mam nadzieję, że wszystko w porządku. Postaram się w postprodukcji jakoś podkręcić dźwięk. Dzisiaj zajmiemy się tematem mediów społecznościowych i nagrywaniem zwierząt dla korzyści nagrywającego, dla wyświetleń, a niekoniecznie filmami, które są dla zwierząt komfortowe, ponieważ ostatnio wpadła mi w ręce taka rolka na Instagramie, gdzie moja koleżanka po fachu, zoopsycholog, zwracała uwagę na to, że właściciele często nagrywają swoje zwierzęta, najczęściej psy, mogę tak powiedzieć, chociaż koty też, ale one nie czują się komfortowo, wysyłają mnóstwo sygnałów, które wizualnie są dla odbiorcy, który się na tym nie zna, śmieszne, natomiast dla nas, zoopsychologów, są wręcz zatrważające. Dodam też, że nie będzie to analiza zachowań zwierząt na filmików. Znajdziecie na pewno na YouTube takie analizy, które pokazują, jakie zachowania zwierząt sygnalizują o tym, że zwierzę czuje się niekomfortowo i nie chce być nagrywane. I znajdziecie również analizę różnych krótkich form filmowych. Natomiast ja chciałam w tym filmie podejść do tego z trochę innej strony i też podzielić się tym doświadczeniem, eksperymentem, który wykonałam, ponieważ może być to dla Was ciekawe i może skłonić do refleksji na ten temat. Na pewno kojarzycie takie słowo i definicję tego słowa, które jest Relatywnie nowe w słowniku języka polskiego. Nazywa się to patostream i to jest takie zjawisko patologiczne. Nawet TVN kiedyś robił o tym reportaż. I moim zdaniem z nagrywaniem zwierząt jest trochę podobnie, ale do tego przejdziemy w dalszej części filmiku. Motywacją do nagrania tego filmiku również było to, że ostatnio znalazłam w internecie slajdy Fundacji Animals Asia, która działa na terenie Azji, bodajże nie pamiętam gdzie dokładnie, ale zajmuje się ochroną zwierząt. I to były takie slajdy, które klasyfikowały kraje, gdzie możemy się spotkać, oczywiście statystycznie, z największym okrucieństwem wobec zwierząt. No i były tam wymienione kraje, co dla tego filmiku nie jest istotne, natomiast jest istotne to, że pierwszą czynnością, które te slajdy wymieniały, było robienie selfie ze zwierzętami, pewnie głównie dzikimi. Na początku może to się wydawać dziwne, natomiast przy wnikliwej analizie można zauważyć, że to jest problem, który nie tylko dotyczy zwierząt dzikich, ale też zwierząt domowych. Robienie zdjęć, nagrywanie filmików niekiedy jest potrzebne. Na przykład ja robię zdjęcia zwierząt lub filmy zwierząt, które później publikuję na social mediach, tylko że ja staram się oswoić zwierzę z aparatem, bądź jeśli przyjdzie mi pracować na przykład ze zwierzęciem na jakimś planie zdjęciowym, to też zwracam uwagę na to, czy zwierzę jest do tego odpowiednio przygotowane, a więc czy czuje się z tym komfortowo. Fotografując zwierzęta obserwuję, że w szczególności psy dzikie nie czują się z tym jakoś super komfortowo. I jest to, myślę, że dla nas ludzi takie uczucie do wyobrażenia, ponieważ myślę, że większość z nas nie lubi, jak robi mu się zdjęcia bez okazji, chyba że jesteśmy do tego specjalnie przygotowani. To zjawisko, szczególnie nagrywanie zwierząt wśród dzieci i młodzieży, skłoniło mnie do tego, żeby może przyłożyć większą wagę do edukacji na ten temat, nawet takiej zoopsychologicznej, behawioralnej i na przykład przedstawić emocje, które towarzyszą zwierzęciu w danej chwili, które obserwujemy na filmiku, ponieważ nie wszyscy wiedzą o tym, co poszczególne zachowania znaczą w języku zwierząt. Teraz przechodzimy do eksperymentu. Ja mam w zwyczaju pokazywać na slajdach, na prezentacji sytuacje właśnie z takich filmików, gdzie zwierzę czuje się niekomfortowo i sygnalizuje nam to za pomocą języka swojego ciała. I pytam również widownię, czy według nich jest to sytuacja stresująca dla zwierzęcia, czy nie. Pokazuję bardzo różne slajdy, zdjęcia, naprawdę z różną mową ciała. I jakież było moje zdziwienie, kiedy tak naprawdę może nie w 100%, ale w 80% moi słuchacze odpowiadają dobrze. Intuicyjnie są w stanie wskazać, kiedy zwierzę czuje się w takiej sytuacji niekomfortowo. Ale teraz przechodzimy do zjawiska komentarzy i lajków na przykład pod takimi filmami, ponieważ zwykle są to komentarze aprobaty, to znaczy, że widowni się to podoba, bądź jest to śmieszne. Często takie filmiki, które są bardzo stresujące dla zwierząt i są, no już zakrawają o okrucieństwo, <laughs> można spotkać pod hashtagiem Funny Animals, czyli śmieszne zwierzęta. Więc jak to jest, że my ludzie wspieramy takie filmiki i tego rodzaju aktywności, które są bardzo wątpliwe moralnie? Istnieje oczywiście tutaj pewna pułapka związana z tym, kto publikuje takie filmiki, ponieważ są to najczęściej właściciele zwierząt lub rolnicy, ale uniwersum rolników to jest zupełnie inna bajka i może kiedyś też o tym nagram, z racji tego, że też z wykształcenia jestem rolniczką. Twórca, który publikuje taki filmik, ma w jakiś sposób zaskarbioną naszą sympatię i często takie szkodliwe filmiki umykają naszej uwadze. Też pod tymi filmikami widownia daje bardzo dużą aprobatę, więc to zachęca twórcę do tworzenia takich filmików z udziałem zwierząt, które, no jak już wcześniej wspomniałam, widać ewidentnie na tych filmikach, że emocje zwierząt nie są pozytywne. Niestety, dopóki my będziemy dawać atencję, dopóty takie filmiki będą powstawać. I dlatego wcześniej, na początku tego filmu wspomniałam też o patostreamach, które były wątpliwe moralnie, ale jednak widowni się to podobało.
I teraz mam do Was takie pytanie. Jak myślicie? Chętnie poczytam komentarze, zachęcam właśnie do dyskusji na ten temat, ale oczywiście kulturalnej. Jak myślicie, dlaczego widownia, odbiorcy wspierają takie filmiki, bądź często ignorują to, co się dzieje de facto na filmiku? Bo moje badania pokazały, że ludzie doskonale potrafią chociażby intuicyjnie odróżnić, kiedy zwierzę jest szczęśliwe, a kiedy zwierzę jest nieszczęśliwe. Kiedy jest w sytuacji komfortowej, kiedy odczuwa dyskomfort. Więc jak to jest, że te filmiki wciąż mają dużo lajków, dużo wyświetleń i niekoniecznie słowa krytyki, chociaż ze słowami krytyki, czyli z komentarzami, może być tak, że twórcy mogą po prostu usuwać negatywne komentarze, więc akurat nie skupiałabym się na tym, skupiałabym się tylko na wyświetleniach i na lajkach przede wszystkim. Czasami nam się coś wyświetla automatycznie, bo tak działa algorytm. Więc jestem ciekawa, jakie jest Wasze zdanie? Dlaczego ludzie czasami wyrażają pozytywne komentarze i dlaczego ludziom to się podoba? Ja zastanowiłam się nad tym i też spróbuję się podzielić z Wami moimi przemyśleniami. Po pierwsze, moim zdaniem nagrywanie zwierząt jest swego rodzaju elementem popkultury, bo ta popkultura nauczyła nas, że w pewnym sensie zwierzę jest jakimś symbolem, który chcemy przekazać widowni, czyli na przykład jest w cudzysłowiu jakimś ociepleniem właśnie wizerunku, jest takim cool dodatkiem. Pewnie znane są Wam takie obrazy, gdzie kobiety noszą psy w torbach, specjalnie kupują sobie jakąś tam rasę, żeby pies pasował do człowieka. Mając dostęp do urządzeń elektronicznych i do social mediów, to nagrywanie zwierząt stało się bardzo masowe. Jest to naprawdę na dużą skalę. I przez to, że zwierzęta zaczęły być traktowane jako pewien symbol lub dodatek do ocieplenia wizerunku, ludzie wykorzystują po prostu zwierzęta, żeby ten wizerunek wykreować, bądź pochwalić się, pokazać zwierzęciem, jakim się jest dobrym właścicielem, etc., etc.
W tej masowości już nie trudno o zachowania bądź filmy, które będą potencjalnie szkodliwe bądź stresujące dla zwierzęcia. Musimy też mieć na uwadze, że nawet jeśli widzimy, że zwierzę nie stresuje się na filmiku, jest to krótki wycinek z życia tego zwierzęcia. Tak naprawdę nie wiemy, czy właściciel odpowiednio o to zwierzę dba i czy takie sytuacje jak na filmiku powtarzają się notorycznie, więc jest to naprawdę za mało, żeby ocenić całokształt sytuacji. Myślę, że ta rozbieżność z tym, co zaobserwowałam u swojej widowni, u swoich słuchaczy w tym eksperymencie, a tego, że takie filmy powstają i wciąż, i wciąż, i wciąż powstają, jest to zjawisko masowości i tej szybkości, że filmik można opublikować de facto bez żadnej refleksji na ten temat i bez analizy. No i nie ukrywajmy, że jest to głównie dla egoistycznych potrzeb, tak? Bo żadne zwierzę nie będzie się przejmowało lajkami ani wyświetleniami. Jeśli sami nagrywacie zwierzęta, to możecie przed wykonaniem takiej czynności zminimalizować ryzyko tego, żeby to było niekomfortowe dla tego zwierzęcia. I teraz mogę Wam przedstawić pytania, które możecie sobie zadać przed nakręceniem takiego filmu. Pierwszym podstawowym pytaniem jest to, jak moje zwierzę lub zwierzę reaguje na aparat. Bo jeśli jest to dla niego coś stresującego, zachowuje się w sposób, który się nie zachowuje na co dzień, to znaczy, że nie jest to dobry pomysł. Drugim pytaniem, jakie możecie sobie zadać, jest to, dlaczego chcę nagrać zwierzę, jaki jest tego cel. Bo na przykład my, wolontariusze, nagrywamy zwierzęta po to, żeby promować je w internecie. I jest to nieuniknione, żeby dotrzeć do jak największej ilości osób, żeby nie skazywać zwierząt na wieczny pobyt w schronisku, bo nie każdy człowiek może przyjechać do schroniska, nie każdy może pokonać tyle kilometrów, na przykład jak do schroniska w Opocznie z Warszawy, więc jest to bardzo duże ułatwienie dla nas, wolontariuszy.
Ostatnim pytaniem, jakie możecie sobie zadać, jest to, czy ten cel, który chcę osiągnąć, da się osiągnąć w inny sposób. To znaczy, jeśli chcemy zdobywać dużo lajków, bądź chcemy być popularni, to może warto zrobić coś kreatywnego i niekoniecznie nagrywać swojego pupila, bądź na przykład robić sobie selfie z dzikim zwierzęciem. Jest mnóstwo tematów i mnóstwo zajęć, dzięki któremu możemy uzyskać dużo polubień, dużo komentarzy, dużo wsparcia od ludzi, nie wykorzystując do tego zwierząt. Na przykład, tak sobie teraz pomyślałam, bo ja jeździłam kiedyś na desce, na przykład zrobić jakiś tutorial dla początkujących do jeżdżenia na desce snowboardowej, bądź nagrywać jakieś triki. Natomiast jeśli to nie Wy nagrywacie swoje zwierzęta bądź zwierzęta, tutaj przygotowałam też pytania, które sobie możecie zadać, zanim podacie dalej taki filmik i uznacie, że to jest śmieszne bądź warte uwagi. Drugie pytanie, jakie możecie sobie zadać, to takie, do jakich celów został nakręcony ten filmik? Jaki jest na przykład opis tego filmiku? Bo czasami zwierzęta nagrywa się w celach edukacyjnych bądź właśnie informacyjnych. I rzeczywiście zwierzęta mogą czasami odczuwać stres w ten sposób, ale minimalizacja ryzyka, że ten filmik jest bardzo szkodliwy, na przykład jeśli nagrywamy psa w schronisku, który przeżywa stresującą sytuację i jest zestresowany cały czas, ale chcemy dla niego dobrze, bo chcemy upowszechnić go, wypromować, żeby jak najszybciej znalazł swój dom i właściciela, to jest to właściwe. Natomiast jeśli filmik został nagrany w śmiesznych celach, atencyjnych celach, bądź celach wizerunkowych, ale typowo egoistycznych, no to myślę, że to jest wątpliwe moralnie. Wydaje mi się, że ujęłam sprawę dość zwięźle i mam nadzieję, że podoba się Wam taka krótka forma filmowa. Obecnie przygotowuję się do trochę dłuższego filmiku, bo chciałabym, żebyście dostali porządną <laughs> dawkę wiedzy. Przygotowuję kilka wywiadów, oczywiście, takich podcastowych, bądź może będzie to wywiad z filmikiem, ale też przygotowuję taki materiał popularno-naukowy o zwierzętach w służbie, czyli o naszych czworonogach, którzy współpracują razem z mundurowymi. Mam nadzieję, że nie tylko moje moralizatorskie gadanie <laughs> Wam pomogło, ale również te pytania, ponieważ najważniejsze jest to, żeby zwrócić uwagę na temat, ale też Pomóc Wam lub innym osobom odróżnić, co jest szkodliwe bądź nie. Więc mam nadzieję, że jeśli zadacie sobie pytania takie przed nakręceniem filmiku ze zwierzętami, bądź zadacie sobie te pytania w trakcie filmiku, w trakcie oglądania filmiku, bądź jeśli natraficie na taki profil, to pomoże Wam ocenić sytuację, czy to jest w ogóle tego warte. A pamiętajcie, że cierpienie zwierząt i cierpienie przyrody to także i nasze cierpienie. Także dbajcie o siebie, dbajcie o środowisko i do zobaczenia w następnym odcinku.